Witam. Mamy klepisko. Klepisko jest z prętów 18. Blacha na odkamienia, czyli odkamieniacz, chwytacz kamieni, żeby tu nie wpadało kukurydza ani kolby. Tu był problem, tu na przodzie są blaszki, tak około pół milimetra, milimetr mają. Z przodu ok, tą z prawej, lewej strony ok, ale tam był dalej z tyłu problem, bo to nie ma dojścia, ale się udało założyć. I mamy już, tak to wygląda. I tak to z tej strony wygląda. Szczelina jest około 5 cm, no ale to ustawimy dopiero. I klepisko tutaj jest na 3 ustawione. To jest od separatora. Te dwie na 3, opuszczone najniżej z dwóch stron. Tak to wygląda. Mamy nowe sito górne. 37 lamelka tu jest długość. 35, 32 może, nie pamiętam, nie mierzyłem. Tak to wygląda, to później zmierzę, to powiem dokładnie. I tutaj jest, tu jest klepisko. Śruba od klepiska z podkładką kontrującą. Tam nie widać, tam jest taka ostrość, nie mogę złapać. Taka blaszka jest sześciokątna i blokada. I tak samo i tu jest klepisko separatora na 3 i drugie jest tam za kołem. Trzeba na przedłużkę klucz wziąć i odkręcić, opuścić. Także tyle mam zrobione. Postaram się zaraz założyć jeszcze gardziel dzisiaj. To opuściłem, żeby mi przeszkadzało. Tu jest troszkę wytarte, ale w tym roku zobacz, zostawimy jak jest, bo można, z tego co patrzyłem, jest luz. Tutaj mamy tak jak teraz i tu blaszkę dwójkę wstawić na tej części. O, na tej części, na tej części palcem pokazuję. Tu blaszka dwójka, 2 lub 3 mm. Jest możliwość taką, ale zobaczymy. Na razie bez tego. Jedziemy po gardziel i będziemy montować. Pozdrawiam.